To, że ta droga jest u nas no, bardzo złym stanie. Trzeba tu przebudować tę drogę i tak dość konkretnie, bo, bo tu to widać na, na tej drodze, no to same dziury niestety. Już ileś lat władze gminy Mszana zabiegają o to, żeby droga była przebudowana. No jak na razie nie ma żadnego odzewu, odzewu co do, co do nas, co, co do władz gminy w Mszanie. Wójt bardzo często odwiedza Urząd Wojewódzki w Katowicach, no ale niestety Urząd Wojewódzki nic nie chce z tą drogą zrobić. Także mamy nadzieję, że po tej akcji władze samorządowe z Katowic no, przyjmą jakieś stosowne kroki, żeby tę drogę przebudować.
Pana doświadczenie policjanta e, panu mówi co o tej drodze? Jak, jak ocenia pan jej stan?
No niestety droga jest w bardzo złym stanie. Tu powinny być według mnie stosowne ograniczenia, jeszcze większe prędkości, ponieważ ta droga stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa mieszkańców. Zarówno tutaj mieszkających, jak i przyjezdnych. Jest to droga niestety, ale która główna na Jastrzębie. Jest tu bardzo duży ruch. Niestety jest tu bardzo dużo kolizji i wypadków.
No ta droga to jest fatalna w ogóle, akcja jest wspaniała, bo ktoś się musi za to wziąć. Jeżeli władze na to nic nie poradzą, to mieszkańcy coś z tym zrobią może w końcu. Ja tu mieszkam obok tego i tu są ciągle wypadki, bo to jest mało, że wąskie, to jeszcze dziurawe. No i co tu będziemy więcej gadać?